Zaksięgowana. Fantastycznie lekko o książkach. Po tej stronie głośnika mactire. Ostatnio skusiłam się na promocję na Storytel i w ten oto sposób przez pół roku mogę się delektować kolejnymi audiobookami do oporu za połowę ceny, jakbym miała ich za mało. A dobroci tam co niemiara, a to cykl Expanse, a to Koło Czasu, czy też Kroniki Żelaznego Druida albo Mekan. I tak mogłabym dalej wyliczać, a tak naprawdę to zapuściłam swe macki głównie w fantastykę, a gdzie pozostałe gatunki. Znajduję tam mnóstwo dobroci dla siebie i zobaczę, czy po pół roku nie skuszę się na więcej. Znalazłam tam też jedną z uwielbianych przeze mnie serii, a mianowicie Stare Królestwo Gartha Nixa. W dodatku czyta genialny Maciej Kowalik, jeden z moich ulubionych lektorów, który tak pięknie potrafi podbić klimat opowieści i sprawić, że audiobook żyje, a każda z postaci nabiera wyjątkowego charakteru, charyzmy, kształtu wyobraźni. Dodam jedynie, że kiedy będę czytać cykl o wiedźmach Pratchetta, to one już zawsze będą brzmiały w mojej głowie tak jak w audiobookach. A wszystko wina lektora. Czytając będę mogła mówić, że słyszę głosy. Zanim przejdę do tych kilku słów o cyklu Stare Królestwo, żeby wam powiedzieć, że koniecznie warto sięgnąć po niego, a może jakieś wydawnictwo zrobi wznowienie, to dwa słowa o samej aplikacji Storytel. Jest schludna i przejrzysta, podoba mi się opcja przeliczania czasu książki przy zmianie prędkości odtwarzania, co bardzo ułatwia, powiedziałabym, logistykę audiobookową. W głównym oknie widać czas całkowity nagrania oraz rozdziału, co też jest na plus. Brakuje mi jedynie, tak jak mam w Legimi, tego, że kiedy w trakcie odsłuchu przychodzi powiadomienie, na przykład S M S, to nagranie przerywa się, a potem cofa o te kilka sekund czy milisekund, że nie muszę domyślać się, jakie słowo się urwało. To powinno zostać w aplikacji Storytel lepiej dopracowane, bo czasem tracę wątek i muszę przewijać nagranie. Podobają mi się również rozbudowane statystyki i podział na półce, że jak już coś jest przeczytane albo w trakcie czytania, to znika nam z głównej zakładki i trafia do odpowiedniej. Dobra, tyle o technikaliach, a teraz do Starego Królestwa marsz. Cykl Gartha Nixa pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, a na polskim rynku dopiero w dwa tysiące czternastym, więc ma już trochę doświadczenia czy tam słojów jak drzewo. W Polsce, z tego co mi wiadomo, wydano cztery jego części: Sabriel, Lirael, Abhorsen, główną trylogię i prequel Clariel. Głównymi bohaterami w książkach są różne postacie, które w ten czy inny sposób są ze sobą powiązane. W pierwszej książce poznajemy losy Sabriel, córki Abhorsena. Nie jest to jedynie imię, pod jakim zna ojca, ale przede wszystkim profesja, ponieważ Abhorsen jest pewnego rodzaju nekromantą, ale nie takim, co ożywia zmarłych, by ich wykorzystać. Zadaniem Abhorsena jest wypędzenie opornych zmarłych w śmierć ostateczną za ostatnią dziewiątą bramę świata zmarłych, który opisany jest jako płynąca rzeka, a każda z bram jest wodospadem.
Aby walczyć ze zmarłymi i różnymi innymi nieprzyjaznymi istotami, Abhorsen dzierży w swej mocy magię kodeksu, miecz oraz dzwonki, którymi może nakazać różne rzeczy zmarłym i nie tylko im. Magia kodeksu objawia się w postaci znaków, które można wypowiedzieć, czy na przykład nanieść na jakiś przedmiot. A co ta magia kodeksu potrafi, to głowa mała. Do tego istnieje jeszcze wolna magia, która jest raczej zakazana. Samo Stare Królestwo ma w sobie klimat średniowiecza, a za murem mamy współczesny świat. Oczywiście na terenach przygranicznych z powodu kontaktu z magią mogą się dziać różne rzeczy, od nagłych wyłączeń prądu począwszy. Po tej stronie muru Sabriel chodzi do szkoły z internatem. Aż pewnego dnia przybywa do niej posłaniec od ojca z pasem z dzwonkami i mieczem. Dziewczyna czuje, że stało się coś niedobrego i wyrusza ojcu na pomoc. Stare Królestwo nieźle da Sabriel w kość. Będzie musiała poradzić sobie w trudnej roli Abhorsena i jednocześnie dorosnąć w szybkim tempie. Jednak na swojej drodze spotka niezwykłych sojuszników, których pozna w równie niezwykły sposób. I tutaj nic więcej nie zdradzę. Zapewniam Was, że akcja toczy się wartko i ciężko jest się oderwać od lektury. Pomysł na fabułę jest przedni jak dla mnie. Zresztą najlepszą rekomendacją jest to, że wracam z wielką ochotą do tego cyklu po bardzo długim czasie od pierwszego czytelniczego spotkania. W drugim tomie z cyklu poznajemy Lirael, która zmaga się ze swoim przeznaczeniem, a konkretnie poczuciem jego braku, ponieważ mimo wieku wciąż nie otrzymała swojego daru widzenia przyszłości. W dodatku dopada ją bezgraniczne poczucie samotności wśród mieszkających na lodowcu Klejrów. I wtedy to w dniu swoich urodzin pojawia się cień nadziei oraz oferta pracy jako asystentki bibliotekarki. Ciekawość oraz umiejętności Lirael, których tak do końca nie jest świadoma, pchają ją w różne zakamarki biblioteki i tak też natrafia na najlepszego przyjaciela, czyli podłe psisko. Jak widzicie w kolejnej części Starego Królestwa, kto inny gra pierwsze skrzypce, a to nie jedyna nowa postać wprowadzona przez autora, poprzez losy której przyjdzie nam śledzić wydarzenia. Tworzy się intryga i to nie tylko w obrębie Starego Królestwa, a wszystkiemu humoru doda na pewno podłe psisko, które potrafi czytać i o wiele więcej. Tempo akcji nie spada, a wręcz pochłania. W dodatku obie opowieści są też swojego rodzaju historią o poszukiwaniu swojego miejsca i przeznaczenia. Teraz, kiedy tak sobie myślę o murze w Starym Królestwie, przypomina mi się Gwiezdny Pył. Uwielbiam film Michelle Pfeiffer jako wiedźmę i Roberta De Niro jako pirata. Tam również za murem krył się inny świat. A jeśli chodzi o Stare Królestwo, to mogę jedynie już tylko dodać: czytajcie, słuchajcie koniecznie, bo warto. Bo to jest jedna z tych serii, która potrafi oczarować i to nie tylko magią kodeksu czy dzwonków Abhorsena, które są wyjątkowym pomysłem w tym kociołku fantastycznym. Ode mnie tyle na dziś. Postaram się znowu wygrzebać jakieś książkowe cudo i parę słów o nim opowiedzieć. Może niekoniecznie to będzie jedna z nowości, ale może tym sposobem kolejna ciekawa książka dostanie szansę na wskrzeszenie i zdobycie nowych czytelników. No a czytelnicy dostaną dobrą historię. Zobaczymy. A tymczasem dzięki i pilnujcie się.